Dobra, więc kiedy świąteczna zawierucha śnieżna jest, ciepła herbata jest, to możemy zaczynać opowieść wigilijną. Jak nakazuje tradycja, sianem spod obrusu należy podzielić się ze wszystkimi zwierzętami. A my mamy sporo bydła, to kiedyś, gdy nie mieliśmy paszowozu, musieliśmy rozwijać pod obrusem 3 baloty siana, żeby dla każdego starczyło. Te siano pod obrusem leżało, to było miękkie, takie pofalowane, potrawy na tym stało, barszcz się ulewał, karp zazwyczaj był w zalewie, więc zdarzyło mu się wypłynąć z talerza. A teraz jak mamy paszowóz, wystarczy wziąć garstkę siana, położyć pod obrus, później tą garstkę siana bierzemy, wrzucamy do wozu, paszowóz to miesza i w ten oto sposób każda sztuka dostaje po kawałeczku sianka spod obrusu. Jest to bardzo duże ułatwienie.